Witaj, najlepszy przyjacielu, no, no, na moim łóżku, witaj, witaj. E, krótka filmóweczka o tym, co przyszło. Przyszły druty, coś takiego, taki sobie, taki krótszy, ale już zakończony na płasko. Ten jest taki, taki, taki i, i taki najdłuższy. Ile będzie warte? No zobaczymy, nie? No. Czyli przyszło coś takiego. Następnie przyszło coś takiego. Ja myślałem, że oni się pomylili i mi wysłali coś takiego, a to jest, o dziwo, to jest, tu jest magnes, nie? Pyk. Pyk. To jest uchwyt na okulary, żeby zawiesić go o, o ten, no, o daszek, o słoneczko, nie? Zobaczymy, jak to będzie działać. No. A, palec. Dobrze. I przyszło jeszcze dwie rzeczy. To jest taki komplet, czyli to jest taki uchwyt. Oczywiście do P D R-u, mówimy teraz o P D R-ze. Tu jest, się skręca, na przykład bierzesz sobie i wkładasz tu plastikowe nadkole, tak, które ci tam przeszkadza. Tu masz uchwyt i tu masz y, zaciągaczkę. Zaciągaczkę z, y, z dwoma haczykami. Jeden haczyk sobie zahaczasz tu, nie? A drugi haczyk na przykład zahaczasz o, nie wiem, o sprężynę, czy o coś, zaciągasz i odchylasz y, od błotnika, nie? No, nadkole te plastikowe. Czyli takie coś przyszło. No i przyszło to, co mnie najbardziej jakby to rajcuje, <laughs> że tak powiem. O, takie fajne pudełeczko, znaczy pudełeczko, fajny materiał nawet. No, ja chyba Ci nawet to pokazywałem, że to kupiłem. I co my tu mamy? Tu mamy różne, różniste do tapicerek. To do radia oczywiście, nie? Do wyjmowania radia. Tu mam jakiś taki coś, nie wiem, co to jest. Tu mam coś takiego. Też nie mam pojęcia, na co to jest. Tu są takie różne dingsy do podważania, jakiś tam, wiesz, jak trzeba wypiąć jakieś te kabelki czy wtyczki, to też można użyć tego. Tu jakieś dwa dali takie, takie, takie. Tu mam pełno takich końcówek też do radia, nie? Bo niektórych radii nie, nie wyjmiesz, nie? Muszą być takie końcóweczki. Tu oczywiście są płaskie takie łyżeczki jeszcze. Tu oczywiście są haczyki, czyli no to jest standardowo, nie? No a tutaj mam jeszcze dwa takie Ach, do spinek, czyli taki standardowy, nie? Tu y, ten jest trochę krótszy, trochę mniejszy. Tak, ten jest tyle, ten tyle. Ach, wchodź tam, wchodź tam. Ale co jest najfajniejsze, to jest jeszcze to. Bo niektóre spinki są bardzo oporne i do tego jest coś takiego. Wkładasz to pod spinkę, naciskasz i masz podparcie, a tutaj i targasz, nie? Tą spinkę. Więc to akurat jest bardzo fajna rzecz. No i taka w miarę solidna, nie? Wiadomo, że to nie jest do rwania, nie wiem, jakichś kołków, nie wiadomo czego, tylko do spinek samochodowych, więc powinno spełniać swoją funkcję, nie? Tylko to tu jest tak troszkę głupie dali, że to jedno w drugie włożyli i tyle, nie? Ale ja to na przykład, to ja sobie mogę poprzekładać gdzie indziej, nie? To akurat nie ma problemu. Albo to po prostu stąd wyjmę, nie? No bo to mi jest akurat niepotrzebne, to bym gdzieś yy, odłożył na bok i to sobie włożę do tego. No. No i to jest fajne, bo to masz oczywiście na zamek, nie? Zamykasz sobie, zyt, zyt i do widzenia, nie? No, więc fajnie to wygląda. No, no to, to tyle, no, to, to, to przyszło, nie? No. To dzięki, na razie.